Lego Star Wars!
Najpierw kupsy.
Ten napis.
Poka.
Dobrze.
Fajny?
Fajnie.
Tak, ten z tym. Właśnie z tym y, sekretem. O, tutaj jest taki sam stateczek ze stateczkiem.
No.
A Ciekawe, co tam dalej będzie.
O!
To ile?
Robuxy!
Sto?
Złoty. Milka? Od kiedy Milka ma takie opakowanie?
Nie wiem. Dlaczego otwierasz teraz?
No dobrze, no kupsu.
Aha! To jest jakaś Milka z... Złota Milka.
No.
Wi- Otwieraj dalej.
Limitowana.
O, ja lubię to!
Ja też.
O, kinderki. Kto?
Batonik.
O, KitKat White. Co to jest?
Pianki.
Janki. Trzecia jest. Jak on się nazywał? Clone Commander Cody. Więc te, jest chyba jeszcze jego głowa taka. O, i Luka Skywalkera. To jest ten, jak on pi- pro, ten pilot. Jak on y, tam był na misji, gdzie miał zastrzelić. Stranger Things! Will. Y, ten. Ten, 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 ten.
Luka, tak?
Lucas. Y, y, m- nie, bo ja pokazywałam od tej.
Nie, to jest Dustin. A.
Will, Lucas, Mike i Dustin.
Mm.
I jeszcze. O, ten co był ten. Większy chyba jeszcze jest tego wersja.
No, mniejsza wersja.
No, nie, nie mniejsza, tylko średnia, bo w gazetkach jest jeszcze mniejsza. To będę miał najmniej, najmniejszą i, wie- i tą średnią.
Mi tylko jeden widział.
Ale fajne.
I co, zadowolony?
Tak.
To co, jeszcze raz pokażesz, jakie masz ten?
Tak. W ogóle dużo ma figurek. Jango Fett jest. O, w ogóle jego ten była, y, ta głowa. Jango Fetta była. Tego to ja nie znam. Lamas.
Lama Su.
Lamasu.
I Young Boba Fett.
Boba Fett.
Ten napis to będzie fajnie wyglądał chyba z tymi rzeczami z kolekcji Star Wars.
No. To jest ze Star Warsów większość. Tylko jedne są Brickheady z tych, ze Stranger Things. Z pierwszego sezonu w ogóle to jest. A, no tak, bo on miał, właśnie miał tą procę w pierwszym sezonie, jak atakował Demogorgona. I tutaj mają y, ten, wszyscy, te walkie-talkie, tak jakby. A Will właśnie był tak ubrany przez pi- cały pierwszy sezon. Fajne.
Chyba to jest
<laughs> Dużo tych rzeczy. Jeszcze Robuxy.
I tam.
Oj.
No.
W ogóle złota milka pierwszy raz taką widzę. To jest tak jakby taki... Dziwne. Pierwszy raz takie coś widzę.
Mhm.
To będziesz miał, będziesz miał co układać.
Odbija się światło. No.
Jeszcze dużo ma. R2D2.
No dobra.
Będzie co układać.
Sokół Millennium.
Dużo tego.